Ludzie mówią to kresy, tylko laski i piaski, a nie wiedzą, że mamy słynny Wersal Podlaski. Tu Jan Klemens Branicki królów książąt przyjmował.
O, jak pięknie.
Tak nam miejsce ukochał, że nam miasto zbudował.
<laughs> Pięknie, miłego dnia.
Miłego dnia, do widzenia.
Dzień dobry moi kochani, ze słonecznego Białegostoku wita Was Jacek Porosa. Dziś przeprowadzę Wam krótką ankietę na temat, kto będzie prezydentem w Polsce, Nawrocki czy Trzaskowski. Dzień dobry, krótka ankieta wyborcza. Nawrocki czy Trzaskowski? Takie tylko pytanie.
Nawrocki, sto procent.
Tylko sto procent. Dziękuję ślicznie, miłego dnia. Dzień dobry, narada przedwyborcza?
Dziękujemy.
Nie? Nawrocki czy Trzaskowski? Już typujecie, może jakieś zakłady są robione, nie?
Nie, nie, nie ma, nie ma zakładu.
A tak na- A tak Nawrocki, Nawrocki czy Trzaskowski?
Dziękuję.
Jedno pytanie.
A to po, poufne.
A poufne, okej, dobra, zostawmy to. Dziękuję, miłego dnia. A pani może odpowie, y, Nawrocki czy Trzaskowski, tak właśnie?
Nawrocki.
Nawrocki. Podlasie tutaj wszyscy mówią Nawrocki. Na razie nie słyszałem jeszcze słowa Trzaskowski.
No,
<laughs> Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, mogę zabrać chwilkę? Tylko jedno pytanie.
Dzień dobry,
Na, Nawrocki czy Trzaskowski? Przyszłe wybory?
Nie.
Nie, nic, nic kompletnie. Nie wybieramy ani jednego, ani drugiego.
Nie, nie wybieramy.
Nie nadają się na prezydentów.
Podoba się wszystko w Polsce.
A pani skąd jest? Z Ukrainy, z Białorusi?
Z Białorusi.
O, miło poznać.
Dziękuję również.
Miłego dnia życzę, hej. Dobry. Przedwyborcze pytanie. Tylko jedno. Nawrocki czy...
Nie, nic nie powiem wam.
Nic kompletnie, a czemu?
Nie mam co powiedzieć o co.
No Nawrocki czy Trzaskowski, bo tylko mamy dwóch kandydatów teraz. Krótko.
Rafał.
Rafał Trzaskowski.
No tak myślę.
Dziękuję, miłego dnia. Dobry, przechodzę na chwilkę tylko. Trzaskowski czy Nawrocki?
Nawrocki oczywiście.
Nawrocki. Tu w Podlasiu, na Podlasiu wszyscy mówią Nawrocki.
Tak.
Jedno, jedno miałem tylko osobę, która powiedziała Trzaskowski.
Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze, że, że mówicie.
No to skąd się biorą takie dziwne sondaże w takim wypadku, że Trzaskowski gdzieś tam wygrywa?
No to propaganda wszystko, proszę pana. To nie zna pan propagandy niemieckiej, tych różnych portali niemieckich, antypolskich, bo to są antypolskie portale.
O.
Takie, ja nie wiem, ja tego nie otwieram, ale, ale znam z opowieści innych, którzy się lubują w tym i ja mówię, co ty słuchasz, przecież to jest antypolskie, mówię. To jest wszystko antypolskie, spreparowane, sfabrykowane i działające na szkodę. I to yy, piorą ludziom mózgi, a szczególnie młodym ludziom, którzy, yy, strasznie jestem zdziwiony, nie znają, nie znają historii Polski, choć nie trzeba daleko, ostatniego stulecia, ostatniego powojennego okresu nie znają, co ci ludzie robili, co lewactwo robiło, co robił komunizm z Polakami. Mordowali Polaków, prokuratorzy Prokuratorzy komunistyczni fingowali procesy, fingowali procesy i skazywali na śmierć. I jestem bardzo zdziwiony, że młodzież w Polsce nie interesuje to, rodzice, rodzice nie uczą dzieci w, w domach, żeby się przepatrzyły, ojcowie nie mówią dzieciom o choćby ostatnie stulecie, choćby ostatnie stulecie. No, oparte wszystko na kłamstwie i, i na kłamstwie i na fingowaniu i, pro, i fabrykowaniu kłamstwa przez lewactwo. No,
No ale wie pan, wszystkim się bardziej kojarzy komuna ze wschodem, a nikt nie patrzy na to, że komuna się przeniosła teraz do Brukseli de facto, tak?
Dokładnie, do Brukseli się przeniosła i Bruksela, yy, niech trzeba otwarcie mówić, to jest zaczątek czwartej Rzeszy. To, co oni robią, to jest zaczątek czwartej Rzeszy.
Okej, dziękuję ślicznie, naprawdę miło posłuchać świadomego człowieka. Miłego dnia panu życzę.
No, dziękuję panu.
Kłaniam się.
Skąd?
Dobry, ankietka wyborcza. Nawrocki, Trzaskowski?
Żaden.
Żaden. Prawidłowo. <laughs> Miłego dnia. A jak pani sądzi, Nawrocki, Trzaskowski, który z nich wygra? Nie stąd?
Pani nie, pani nie gada po polsku.
A, z Ukrainy?
Z Ukrainy.
Miłego dnia paniom życzę.
Dziękuję wzajemnie.
Do widzenia. Dzień dobry, widzę tu panie tak długo rozmawiają, pewnie już narada jakaś przedwyborcza. Trzaskowski czy Nawrocki?
No, nie, to nie tajemnica.
Ale nie, no czemu tajemnica? Nie. Trzeba mówić otwarcie.
Nie.
Dla ankiety nie, ani słowa?
Nie.
Trudno, dziękuję.
Zobaczymy, Dziękuję nawzajem.
dziękuję, miłego dnia. Dzień dobry, ankieta przedwyborcza. Trzaskowski czy Nawrocki? Takie jedno pytanie.
Nie wiem.
Jeszcze żadnego wyboru?
My to Białorusy, my Nie głosujemy.
nie możemy.
A jak się żyje w Białymstoku?
Dobrze.
I w Białymstoku mieszkacie?
Tak.
Super, miło. Miłego dnia życzę, kłaniam się. Dzień dobry, ankieta przedwyborcza. Pytanie, Trzaskowski czy Nawrocki? Który z kandydatów lepszy?
A to jest tajemnica moja.
A no to tak można, oczywiście, że można. I nic, ani rąbka, nic kompletnie?
Nie, nic nie powiem. Nie.
No nic, dziękuję, miłego dnia życzę.
Nawzajem.
Dzień dobry, a może pani się wypowie, Trzaskowski czy Nawrocki w najbliższych wyborach? Na kogo głos?
Trzaskowski.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia życzę. Dobry, smacznego. Ankietka, Trzaskowski czy Nawrocki?
Oj, ja jestem apolityczna, wie pan?
Całkowicie?
Tak.
I nie ma co głosować w ogóle na nikogo?
Mm-mm.
Okej, miłego dnia.
ja Nie, dziękuję.
Dzień dobry, ankieta przedwyborcza. Jedno pytanie, Nawrocki czy Trzaskowski?
Nie, nie. Nie.
Nic, nic?
Nie.
Ani słowa?
Nie, ani słowa.
Nic pani pary nie puści z ust?
Nie puszczę. Nie, W ogóle o wyborach rozmawiać.
<laughs> Miłego dnia życzę.
Dziękuję.
Kłaniam się. Może panie powiedzą, Trzaskowski czy Nawrocki, który?
Dobry, no i A jak pan myśli?
Nawrocki.
Nie, mądrzejszy.
Z całym, z całym szacunkiem yy, Ja co prawda już dzieci poszły w świat, wnuki odchowane, ale chciałabym, żeby to było normalne.
Żeby się nie wstydzić.
Moim idolem jest Trzaskowski, dlatego że to jest człowiek wykształcony, mądry, nam głupoli nie trzeba.
No ale ten z I P N-u to też tam niby za, za darmo nie siedział.
No tak, Ale, Y, y, u nas teraz tytułomania się zaczęła.
Ja panu coś powiem.
Pan doktor.
Tak.
U nas się mówi do, do lekarzy tylko, panie doktorze, a nie do byle wykształcenia.
A może ma doktorat z czegoś?
doktor. No z historii ponoć. Tylko ponoć, no ale nie musi być
A no to, to jednak jest ten doktor.
Ma to-
tytułowany strasznie, tak.
Ma to ma, ale ja panu coś powiem. Białystok to jest takie dziwne, sympatyczne miejsce, gdzie wszędzie wszystkim wolno.
Tak jest.
W naszym mieście mieszkali i Żydzi, i, i Żydzi, i y, Rosjanie, i Białorusini, i y, Podlasiacy.
I dalej mieszkają.
I dalej mieszkają.
Tak.
Ja myślę, że nie trzeba się po prostu rozdwajać na prawo i na lewo. Nie ma co tutaj dualizować. Tu trzeba po prostu żyć normalnie.
Tak jest.
I tak.
I myślę, że tak będzie do tej, że już powoli, powoli, powoli zaczyna się to normalnie y, funkcjonować.
Że wróci normalności. I bo, y, zawsze mówię, to wymyślił mądry człowiek, nie będę powtarzać, że kto był porządnym człowiekiem, to ani wiara, ani przynależność mu w tym nie przeszkadza.
O tak. Fajnie. Dziękuję ślicznie paniom.
Bardzo proszę. A Białystok jest najpiękniejszym miastem na świecie.
Miłego dnia życzę.
Najczystszym.
I najczystszym.
Ja nie będę chwalił, bo się tu urodziłem.
No tak, a my też białe, my też.
Ludzie mówią to kresy, tylko laski i piaski, a nie wiedzą, że mamy słynny Wersal Podlaski. Tu Jan Klemens Branicki królów książąt przyjmował.
O, jak pięknie.
Tak nam miejsce ukochał, że nam miasto zbudował.
<laughs> Pięknie, miłego dnia.
Miłego dnia, do widzenia.
Kłaniam się, do widzenia. Dzień dobry, pytanie do ankiety. Trzaskowski czy Nawrocki w najbliższych wyborach? Na kogo pani postawi głos swój?
Nie, Nie Nawrocki.
Nie Nawrocki.
Nie.
A no, ale to w takim wypadku tylko Trzaskowski zostaje.
No zostaje.
Większego wyboru nie ma niestety już w tej, w tej turze. No dobra, dziękuję, miłego dnia.
Proszę bardzo, wzajemnie.
A pani na kogo postawi głos swój w przyszłą niedzielę na wyborach tych prezydenckich? Trzaskowski, Nawrocki?
Na najlepszego Polaka i patriotę.
To znaczy?
Nawrocki.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia pani życzę.
Dziękuję.
Dobry, a może pan zabierze głos na temat Trzaskowski czy Nawrocki? Który z kandydatów?
Proszę pana, oczywiście, że Nawrocki. Wystarczy?
No, wystarczy, oczywiście, że wystarczy.
No, Dziękuję bardzo.
Dziękuję i miłego dnia życzę.
Wzajemnie.
Dobry. Krótka ankieta. Trzaskowski czy Nawrocki w najbliższych wyborach?
Oczywiście, że Trzaskowski.
Trzaskowski. Dziękuję, miłego dnia.
Pan reprezentuje?
No i jak słyszeliście, mamy skrajne opinie, skrajne wypowiedzi, skrajne poglądy. No jak dwóch przeciwników, to i właśnie dwie przeciwne strony mają prawo to inaczej postrzegać. Trzaskowski czy Nawrocki? Pytanie tylko.
A w jakim celu?
Ankieta przedwyborcza.
Trzaskowski.
Dziękuję, miłego dnia. Dzień dobry, ankieta przedwyborcza. Trzaskowski czy Nawrocki?
Trzaskowski.
Dziękuję ślicznie. Dobry, ankieta przedwyborcza. Nawrocki, Trzaskowski?
Trzaskowski tylko.
Dziękuję. Dobry, pytanie o przyszłe wybory. Nawrocki, Trzaskowski?
Oczywiście, że Trzaskowski, tylko Trzaskowski.
Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, ankieta przedwyborcza. Na którego z kandydatów trzeba będzie głosować w tych wyborach?
Na Nawrockiego?
A, oczywiście.
Zdecydowanie.
A z jakiego powodu?
O, bo, bo jest prawdziwy człowiek.
Prawdziwy człowiek.
Tak, tak, Tak.
Patriota?
Tak.
Fajnie. Dziękuję, miłego dnia.
Wzajemnie dziękuję.
A pan może powie, na którego z kandydatów wypadałoby teraz Nawrocki, Trzaskowski?
Trzaskowskiego zdecydowanie.
Dziękuję. Dzień dobry, krótkie pytanie. Nawrocki, Trzaskowski?
Oczywiście, że Trzaskowski.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia.
Proszę bardzo, proszę.
Po ostatnich wypowiedziach to aż usiadłem z wrażenia. Dzień dobry, pytanie do ankiety. Jaki prezydent będzie lepszy, Trzaskowski czy Nawrocki?
Nawrocki.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia.
Wzajemnie.
Mogę chwilkę zająć?
Bardzo się śpieszę.
Ale tak szybko, Trzaskowski, Nawrocki.
Nawrocki.
Dziękuję. Nie, nie, nie. <laughs> Okej. Dzień dobry, a pani może się wypowie na temat, który prezydent będzie lepszy, Trzaskowski czy Nawrocki?
Trzaskowski.
Dziękuję, miłego dnia. Dobry, ankieta uliczna. Który prezydent będzie lepszy, Trzaskowski czy Nawrocki?
Nie zagłosuję ani jednego, ani drugiego nie uważam.
Dziękuję, miłego dnia. Dzień dobry, taka przedwyborcza ankieta na temat Nawrocki czy Trzaskowski. Nic nie zabiera pani zdania w ogóle? Nie ma o czym gadać, <laughs> tak można powiedzieć. Tak. Nie ma typu?
Nie ma.
No mówią, że trzeba wybrać jakieś mniejsze zło, ale czy jest to mniejsze zło?
Trudno powiedzieć.
No nic, dziękuję ślicznie. No i tak kończąc tą ankietę spod białostockiej fontanny, powiem, że trudno powiedzieć, czy ten kandydat, czy tamten kandydat, czy Nawrocki, czy Trzaskowski. Ludzie mówili i to, i to, więc ta moja ankieta powiedziałaby pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No zobaczymy w tą przyszłą niedzielę, co będzie. Ja osobiście będę siedział w domu i patrzył na to, na to przedstawienie, na ten show polityczny przez ekran telewizora.